Witam Was, drodzy widzowie, to już jest trzeci odcinek z tej serii Robię Łazienkę, a więc w tym odcinku będzie przedścianka, ale nie tylko przedścianka, bo i oczywiście muszę wziąć i przerobić te gniazdka, czyli wyciągnąć je do przodu i teraz tutaj z kanalizacją też będziemy robić małą przeróbkę. A co będzie? Po prostu zamiast tej 50 wejdą te 32. Dlaczego? Ponieważ po prostu nie mam miejsca. Więc będę robił tą przedściankę totalnie na styk, czyli pójdzie profil sufitowy praktycznie przy samej ścianie tutaj. Wam pokażę, o co mi dokładnie chodzi, bo tu mam kawałek, więc będzie to w ten sposób wyglądało. U góry tak samo i na dole. I do tego dopiero pójdą profile i płyty. Dlaczego? Po prostu nie ma miejsca. A dlaczego nie ma miejsca? Bo mam już wannę i ta wanna ma określone wymiary i żebym się zmieścił, to muszę zrobić tą przedściankę totalnie jak najmniejszą. Czy 32 się zatka? Przy umywalce jak najbardziej się nie zatka. Ostatnio robiłem remoncik, gdzie taka 32 była sobie już długo, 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 długo. Tym bardziej, że ona tutaj nie będzie w żadnej inklinacji, tylko będzie bezpośrednio szła w dół. Więc tutaj nie będzie możliwości, żeby jakikolwiek osad mógł się na tym zatrzymywać. Wszystko będzie sobie ładnie spadać. A tutaj już 50 do kanalizacji będzie sobie już leciało. Jeśli chodzi o pralkę, to mamy tą samą sytuację. 32 da radę. Gdzie nigdy nie dałbym 32? Tutaj, moi drodzy, tu odpływ wanny, brodzika. Nigdy w życiu nie polecam zrobić takiej średnicy. Aczkolwiek nawet bardziej niż tą 50, jeżeli macie możliwość dać 7,5, to będzie jeszcze lepiej. Dobrze, moi drodzy, ja się teraz wezmę za wpakowanie tych rurek tutaj. Coś wam jeszcze pokażę. I teraz tak, redukcje, które będę używał, to są te, widzicie? Dlaczego te? Ponieważ one wejdą totalnie do środka tutaj i nie będą mi wypychać tej ściany do przodu. I w ten sposób uzyskam to, że no będę miał tą odległość minimalną tutaj, więc ja się wezmę za budowę ścianki. Na ściance będą dwie płyty. Będzie też zrobiona tutaj konstrukcja półki Z której będzie wychodziła też bateria z tej półki. Tak, będzie wychodziła bateria, czyli to przeniosę na tą stronę. Opowiem Wam też dlaczego. W sumie przez baterię, przez rodzaj baterii, który mam. Nie jest to podtynk, jest to nadtynk, ale jest, no zobaczycie zresztą niedługo jaki. Więc dobra, ja się biorę do roboty, wstawię sobie tą kanalizację tutaj i przestanę tyle gadać. Timelapsuję to Wam, żebyście widzieli, że nie ściemniam, tylko że to robię. Więc do roboty. No i dobra, ścianka praktycznie jest zrobiona, jeśli chodzi o stelaż. Ładnie, mocno się trzyma. Czy mógłbym to zrobić na M-System? Zapewne tak, ale jeszcze ja tu mam do zbudowania tą półkę, więc jak już jechałem z profilami, to zrobiłem wszystko w profilach, więc jest jak widzicie, no wszystko jest już mocne. Co mi teraz zostanie, to ponakładać wago na kable, aby je przedłużyć. Akurat no mam tutaj dosyć krótkie te kable, więc będę musiał je przedłużyć wszystkie i sobie je przedłużę. I tyle w temacie. No i zacznę płytować to wszystko, ale jeszcze zanim zacznę płytować to wszystko, moi drodzy, to zbuduję sobie tą półkę. Tą półkę, którą tutaj mam do zrobienia na tą wanienkę, żeby dobrze wyglądała. Więc ja sobie tą półkę teraz zbuduję jeszcze, przynajmniej jeśli chodzi o stelaż. No i opłytuję tą ścianę. No i jeszcze Wam pokażę kilka rzeczy w tym odcinku. A później w następnym odcinku zrobimy sobie temat izolacji. Izolacja, hydroizolacja. No właśnie, to jest taki temat kontrowersyjny ostatnio, można by powiedzieć, bo jedni są za tym, żeby hydro była wszędzie, inni tam, gdzie być powinna.
Albo w ogóle. <laughs> Dobra, pogadamy o tym jeszcze sobie później, jak będę tą hydro robił. Ja Wam powiem, jaki jest mój światopogląd na to. Oczywiście szanuję wszystkich wykonawców. Słuchajcie, róbcie jak uważacie. Mną też się nie sugerujcie, bo ja jestem tylko człowiekiem, mogę popełniać błędy i zapewne dużo ich popełniam, ale jakoś idę do przodu, więc tyle w temacie. Cisnę dalej sobie z tą półeczką. Teraz to co będę robił, to założę sobie tutaj to, co będzie potrzebne do baterii, bo to po prostu mi nie sięgnie, więc sobie to przedłużę. I teraz zobaczcie, ja sobie tutaj dałem jako bazę sklejkę. Jak dla mnie sklejka jest najlepszym rozwiązaniem i to dlatego, ponieważ ona jest odporna na wodę. Sklejka liściasta, odporna na wodę. To używam w takich sytuacjach. Jest bardzo mocna. I dlaczego? No, często używałem płytę OSB, ale po tym jak zobaczyłem, co się dzieje z płytą OSB po dłuższym czasie, kiedy gdzieś tam woda na nią kapie sobie, no to ona po prostu cała puchnie i w momencie, jeżeli by ta woda gdzieś sobie leciała w miejsca, gdzie są te śrubki, no to to by było później wszystko luźne po czasie, więc wolę użyć sklejkę taką 12 mm i wiem, że to będzie mi trzymać. Nawet jak gdzieś tam wilgocią załapię, no to sklejka naprawdę jest bardzo wytrzymała, bardzo mocna. Ja sobie teraz połączę to wszystko. Tutaj zaciskarka, jaką używam, to jest Dexter. Wiecie, no to nie jest jakieś tam super mistrzostwo świata, ale zaciska robi mi robotę, a przez to, że ja cały czas nie robię jakby tej hydrauliki, tylko w momencie, kiedy robię gdzieś tam te łazienki, no to te szczęki mi się tak nie wyrabiają, więc no nie muszę mieć tu jakiegoś remsa albo coś super drogiego, bo ja naprawdę to wodę robię sporadycznie. To jest po prostu czasami, kiedy robię łazienki, no to przy jakiejś tam drobnej, powiedzmy, modyfikacji, no to używam sobie zaciskarkę, ale ja nie robię całych instalacji po chatach. Jak robicie całe instalacje, no to wiadomo, że lepiej mieć coś bardziej profesjonalnego i coś bardziej na baterię, <laughs> żeby było łatwiej. Dobra, ja sobie pozaciskam te peksy, zakręcę wodę i teraz wam powiem odnośnie co i jak tych wysokości, na których to wszystko pozamieszczam.
No i praktycznie całą konstrukcję mam zrobioną. Jest konstrukcja ścianki, jest półka przygotowana już też. Instalacja jest przedłużona na ten bok. Teraz się wezmę za wyciągnięcie tych kabli, bo są w kit krótkie, więc je sobie troszkę wyciągnę. Te gniazdko obniżę trochę, żeby chowało się za pralką, żeby nie było tak, że za pralką wychodzi kabel i wisi gdzieś do góry. Po prostu no, obniżę je o te tam 25 cm, 30, żeby po prostu było centralnie za praleczką i żeby nie było widoczne. No, a ja teraz się wezmę za płytowanie tego wszystkiego i zaraz Wam pokażę efekt końcowy.
No i jak widać, pierwszą ściankę mam przygotowaną. Teraz przykręcę kolejną płytę do tego, żeby to było mocne. Wszystko sobie to połączyłem też siateczką i uniflotem, tym do łazienek impregnowanym, więc teraz polecę z kolejnymi płytami i zabuduję sobie tą półeczkę. A na razie tak to wygląda. A co jeszcze zrobię, to wytnę te profile i wpakuję te rury bardziej tutaj w ścianę i kolejną płytą już je też zakryję, żeby po prostu w ogóle nie były widoczne. I tyle w temacie, bo tu się już to wszystko ładnie trzyma, widzę, więc jak sobie te profile zetnę, to powinno być wszystko ładnie już mocne. No więc takie ulepszenie sobie tu zrobię, żeby te rury po prostu nie były na zewnątrz. Nic tu z nich nie cieknie, więc biorę się dalej do roboty. No dobrze, moi drodzy, etap <laughs> zabudowy GK mam za sobą. Wszystko jest już zabudowane. Ja sobie też jeszcze to przeszpachluję, te łączenia, ale to już nie będę wam tego nagrywał, bo widzieliście to wcześniej. Zobaczycie to później, jak będę robił płytki, że jest przeszpachlowane, żeby nie było, że ściemniam. Jest też tutaj już półeczka zrobiona. Wszystko jest fajne, mocne, solidne. Co jedyne miałem po drodze do zrobienia jeszcze, to musiałem tu wstawić troszkę inne kolanko, bo mi to przeszkadzało i ogólnie i tak mi dalej to przeszkadza, wam pokażę. Ja to będę jeszcze musiał zrobić. Tutaj jest mała górka, widzicie? I ja będę musiał ten obszar tutaj lekutko przeszlifować. Sobie to przeszlifuję, ściągnę. Tu jest dosłownie 3 mm. Ściągnę te 3 mm i o, widzicie, tu mi to wypycha w tym miejscu. Ściągnę te 3 mm tego i uniflotem tym zielonym zaciągnę.
I będzie cacy, nie? Żeby też to było jakoś tam zaimpregnowane. No i tyle. No i tutaj będę musiał dolać troszkę wylewki. Mam tam trochę, więc sobie to wyleję. A kolejnym etapem, moi drodzy, to będzie hydroizolacja tego tutaj obszaru. I teraz się w ogóle zapytacie, czemu ty dałeś tą baterię po tej stronie, a nie tutaj? A jak chcecie to wiedzieć, to zostańcie na kanale, bo to będzie wyjaśnione w następnych odcinkach. Ma to swoją przyczynę, więc zostańcie na kanale. Oglądajcie kolejne odcinki. One też się będą pojawiać pomiędzy innymi filmami, nie? Ale one wszystkie te odcinki z tej serii będą na playliście. A tymczasem, moi drodzy, jeżeli macie jakieś pytania, to tradycyjnie piszcie w komentarzach. No tak to wygląda już na chwilę obecną. Takie przygotowania są najgorsze, najwięcej czasu zawsze zajmują, bo już lecieć z płytkami to jest, można powiedzieć, no prosta rzecz. <laughs> Dobra, nic, moi drodzy. Trzymajcie się i zdrówka!